Nowa strażnica i nowoczesny wóz. Strażacy z O S P Bulkowo ten dzień zapamiętają na długo. Na uroczystość poświęcenia i oddania do użytku nowoczesnego garażu oraz średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego przybyło wiele osób.
Ta jednostka, jedyna w tej chwili, która jest w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, ma bardzo nowoczesny garaż, przestronny garaż z zapleczem warsztatowym, z pralnią chemiczną, taką, takim obiektem, jakim ja marzyłem jako wójt bardzo dawno. I tak jak to powiedział jeden z gości, że, że tu były jakieś tam może małe krzaczki, ale generalnie było, było dużo trawy i niekoniecznie dobry teren. Teraz jest piękny budynek i pięknie wyposażony. Co chciałem podkreślić, druhowie również wyszkoleni i ratownictwo medyczne, i wszelkie inne możliwe kursy pokończyli. Czujemy się bezpieczniejsi, czujemy się, że pomoc będzie docierała szybciej, a ten wóz bojowy i ta strażnica będzie służyła temu, żeby oni mogli jak najlepiej wypełnić swoje zadania, bo my w druhach pokładamy wielkie nadzieje i mamy wielkie oczekiwania, ale też my jako samorządowcy musimy dbać o to, żeby dać im możliwości do jak najlepszego ich wykonywania. I dzisiaj to się stało.
Koszt inwestycji był na tyle duży, że potrzebne było wsparcie z kilku źródeł. Wartość tych dwóch kluczowych projektów mocno przekracza cztery miliony złotych, co podkreśla skalę przedsięwzięcia. Na budowę nowego garażu milion osiemset tysięcy złotych dofinansowania pochodziło z programu Polski Ład.
Strażacy z Bulkowa zasługują na wsparcie, bo na nich zawsze można liczyć. Ja mam wielką satysfakcję, bo przecież tu jako przedstawiciel rządu Prawa i Sprawiedliwości, jako poseł tej ziemi przyjeżdżałem z promesami, z dobrymi wiadomościami o tym, że rząd Prawa i Sprawiedliwości dofinansowuje gminę Bulkowo między innymi na bezpieczeństwo. I dziś mamy efekt. Promes, które tu były przekazywane, one zamieniały się w nowe drogi, w oczyszczalnię ścieków, stację uzdatniania wody i w nowy, piękny garaż dla strażaków z Bulkowa. Serce rośnie i dzisiaj, kiedy widzę uśmiechnięte twarze strażaków, uśmiechnięte twarze mieszkańców gminy Bulkowo, to można powiedzieć, że także w tej sprawie dotrzymaliśmy słowa.
Nowy wóz bojowy, który trafił do strażaków, to koszt ponad milion sześćset tysięcy złotych. Ponad milion trzysta tysięcy to środki z unijnego dofinansowania.
Gratuluję i władzom gminy, ale też strażakom tutaj, że no, dbają po prostu o, o, o to, żeby być sprawni, gotowi do niesienia pomocy innym. Ten zakup pochodzący ze środków europejskich to jest w ogóle wydarzenie bez precedensu. To jest największy tego typu projekt w Europie, no ale to też miało związek z tymi Dramatycznymi wydarzeniami związanymi z, z pogodą, z tym, że mamy do czynienia ze z ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi, no ale też co tu ukrywać, no z pewną przezornością wobec tego, co się dzieje na wschodzie, tak, i wobec konfliktu na Ukrainie.
To krok milowy w budowaniu i wzmacnianiu bezpieczeństwa mieszkańców gminy Bulkowo, ale i całego regionu.
To na pewno wielkie święto dla całej społeczności strażackiej w powiecie płockim, ponieważ z jednej strony nowy samochód, nowa strażnica, to pokazuje, że akurat ta jednostka O S P Bulkowo, no od dzisiaj można powiedzieć oficjalnie, staje się jedną z najlepiej doposażonych jednostek w powiecie płockim, ale to cieszy, bo tak naprawdę jest to dbałość i stawianie na to, aby naszym mieszkańcom żyło się bezpieczniej.
Jednostka z O S P Bulkowo jako jedna z nielicznych na terenie powiatu płockiego oraz Mazowsza może pochwalić się tak nowoczesnym wozem.
Ta jednostka została w sposób wspaniały wyposażona, pozyskała pieniądze na cudowny obiekt, no i oczywiście jeszcze do tego ten wóz bojowy, który też jest kolejnym elementem tego sprzętu, który tutaj jest. Ja myślę, że inwestowanie z różnych źródeł właśnie w ochotnicze straże pożarne, a szczególnie te, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, to jest tylko inwestowanie w nasze bezpieczeństwo.
Nowa strażnica ułatwi nam między innymi przygotowanie do działania. Samochód to spełnienie naszych marzeń, zaznacza prezes O S P Bulkowo.
Samochód jest w pełni wyposażony. No przede wszystkim najważniejsze, woda, cztery tysiące sześćset litrów, czterysta pięćdziesiąt litrów środka pianotwórczego, szybkie natarcie, działko na, na samochodzie, no i pełne wyposażenie, czyli tam piły, różne e, narzędzia hydrauliczne, e, zraszacze cztery, także nie mamy się czego bać, możemy wjeżdżać w ogień. Teraz u nas w jednostce to będzie samochód pierwszowyjazdowy, czyli praktycznie do wszystkich zdarzeń, bo to jest samochód średni, czyli to jest przygotowany pod wypadki, jak i pod pożary. Jesteśmy zadowoleni, no bo to na pewno w jakimś stopniu podnosi nasze możliwości wyjazdowe na poziom wyżej.
W uroczystości przekazania strażnicy i samochodu brały udział poczty sztandarowe oraz delegacje z jednostek O S P z terenu gminy Bulkowo oraz zaprzyjaźnione jednostki z okolicznych gmin. Nie zabrakło również mieszkańców, przyjaciół i sympatyków jednostki O S P Bulkowo i gminy Bulkowo. O poczęstunek tego dnia zadbały panie z K G W Bulkowianki z Bulkowa oraz pracownicy kuchni w szkole podstawowej w Bulkowie.